Proszę Państwa, witam w kolejnym odcinku serii. Jak już widzicie po tytule, zrobimy sobie odcinek najgorszy versus najlepszy hotel, jaki mi się udało znaleźć na Bookingu. Sugerowałem się ceną, jak najtańszy. Akurat chyba w tym wypadku wyszło tak, że najtańszy jest najgorszym, a najlepszy, no, sami zobaczycie. Ogólnie pierwszego dnia, czyli zaraz pójdziemy ocenić najgorszy hotel na Bookingu. Zobaczymy, czy te opinie, które tutaj oni piszą, są adekwatne. Następnego dnia pójdziemy sobie ogarnąć ten lepszy. Dałem se, a dałem se. Pomyślałem sobie, że a co tam, dam se. No i se dałem. Proszę Państwa, pierwszy hotel nazywa się Affordable Rooms on Long Street. Cena ich wynosi 261 za noc, to jest trochę poniżej 100 zł. Oni sobie sami dali 5 gwiazdek, jak to widać, a opinia gości jest 3,7 przy 56 szczegółowych opiniach. Miejsce jest brudne, słabo zorganizowane, śmierdzi, pościele są do dupy, wiele musi być do zrobienia, katastrofa, brud, horror movie, strata pieniędzy, nigdy tam nie wrócę. A proszę Państwa, my tam idziemy, zobaczymy, co tam się kryje. Dobrze, proszę Państwa, do hotelu udajemy się z buta. Co ciekawe, ten hotel jest położony na ulicy, gdzie są też hotele, które mają normalnie po 5 gwiazdek, 4-gwiazdkowe, jakieś takie mega fancy. Naprawdę niesamowite są tutaj te budynki kolorowe, a tych hoteli jest tutaj w pierun. O kur... O kur... Proszę Państwa, zanim wszedłem tutaj, prawie gościu mnie napadł jakiś ćpun, który mi chciał sprzedać marihuanę. Jak już wszedłem, to zobaczyli, że mam kamerę, powiedzieli mi, że nie mogę nagrywać. W sensie, żebym nie nagrywał recepcji, bo ja się zapytałem ich, jak popatrzyli się na kamerę, czy jest okej, żebym nagrywał. Powiedzieli mi, że nie. Tak wygląda mój pokój. Tu jest kran. Jebie. Ej, serio, boję się tu być stąd, serio. Kibel wygląda w taki sposób. Leci woda. Tak jak mówiłem, najprawdopodobniej ludzie tutaj przychodzą z prostytutkami. Słychać wszystko. Zobaczmy, czy jest wymienione. Okej, plaster. Tutaj suszy majtki.
Dziękuję bardzo, ale co tu dużo mówić, płytka jest w gratisie. Ale szczerze, chciałbym mieć jakąś pamiątkę z tego miejsca, może ten korek. Ale boję się go dotykać. Dobra, spierdam stąd. O kur... To był burdel. To był burdel i jeszcze były mieszkania dla ćpunów. Ja Żygać mi się chce cały czas, jak sobie myślę o tamtym miejscu. Odpuściłem sobie tamten hotel, wyszedłem jak najszybciej, recepcja wyglądała naprawdę tragicznie. Cały czas przyjeżdżali tam goście i wyjeżdżali goście. Wyglądało to po prostu jak jakaś dealerka. Również prostytucja, masturbacja, generalizacja. Przejdźmy może do kolejnego. Dobrze, proszę Państwa, opuszczamy hotel. W tym poprzednim, no... Odpuściłem sobie spanie i co? Lecimy, proszę Państwa, do chyba jednej z przyjemniejszych teraz części mojej wyprawy, czyli po prostu ten ekskluzywny hotel. Ma same najlepsze opinie, ludzie chwalą go, jednym z droższych. To nie jest czym się można chwalić, ale chodzi o to, że wie, tutaj cena z jakością. Przyznam szczerze, że tutaj jestem w hotelu takim też niby dobrym, ale wcale taki dobry nie jest. Zobaczymy, jaki jest standard jakości tam. Dobrze, proszę Państwa, jedziemy. Powoli zaczynamy dojeżdżać, znajdujemy się na górze. I co mogę powiedzieć? Widać, proszę Państwa, ogromne, ogromne mury, zabezpieczenia elektryczne domów. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale domy mają zabezpieczenia elektryczne, mają bramki, mają kratki, mają alarmy. Widoku wam jeszcze... O kur... Dobrze, proszę Państwa, tak to wygląda z tej strony. Ta chata. Fury, które tutaj stoją, to jest jakieś Porsche, jakieś stare Range Rovery. Hello.
Hi, sir. You're going towards your left. So just continue driving down, not where you're coming from.
So you want me to go down?
Not right, left.
I'm so sorry, like the quality of the sound is I can't hear you. Dobra, trochę tak średnio nagrałem, ale po prostu nic nie zrozumiałem, co ten gość do mnie mówił. Tutaj słyszałem coś, że trzeba gdzieś iść do bramy, która jest niżej, która jest wyżej, chuj go wie. Patrzcie, jaki piesek do mnie podszedł. Okej, tutaj państwo ochraniają. Oh, hello sir. Fine, thank you very much. I didn't know that I should go here.
Yeah, that's why I was saying just continue driving down. Do you have any luggage?
Yes, I have some luggage.
Can I have your key? I'll just show you the room, and then someone is gonna come and take the luggage out.
Okay, no.
And then we'll bring the key to your room.
O, okej. Tutaj wchodzimy do recepcji, proszę Państwa. No, jakieś maski. Ja cały czas nie chcę Wam pokazywać, jak wygląda hotel stąd. Patrzcie, tutaj wchodzimy i mamy jakieś zabytkowe rzeczy. Jakiś zegar. Coś czuję, że powędruje ze mną do Polski. Podejrzewam.
W sumie raczej jestem pewny, że to zostało stworzone przez jakichś tam Afrykanerów tutaj. Ciekawe, kim jest ten ziomal. Kawusia, ile kosztuje? Winko, no winko jest git. Bacardi ze szklanki. Who is the guy that was the painting of the guy?
That's the owner.
Tak wygląda hall tutaj. How many levels?
So I think from downstairs to the top one, it's 8.
Wow. Okej, proszę Państwa, czas na widok. Widok stąd jest taki. Tutaj masz przejście, ocean. Tam są góry. Tam są inne góry. No wygląda to zajebiście. Tam jest ogródek, do którego zaraz pójdziemy. Zobaczmy pokój. Uuu, nice. Ululu. Proszę Państwa. Ale ładny. Very nice, very nice.
So on here, we said you and partner because we thought you were bringing your partner over.
A, okej.
Your welcome note is here.
Unfortunately, I'm alone.
That's all right. I'm sorry about that.
No problem.
No?
These are the dinners also? No.
Yes, so we use the same menu for lunch and dinner.
Okay.
And also, if you want to communicate with us, because there's no phone in the room, you just use iMessage.
Yes. Tak wygląda lepszy hotel i zdecydowanie tutaj się pewnie czuję. Ale powiem wam, że to wszystko, co tutaj jest, to zostało zbudowane <laughs> przez Afrykanerów. Po prostu ludzi, którzy tutaj przybyli. Widzimy tutaj są obrazy, które przedstawiają wyprawy, które tutaj były. Są to majątki, które zostały, powiedzmy, uzyskane przez, mówiąc krótko, wyzysk, nie? I przez bardzo złe zasady, ale no trzeba przyznać, że to miejsce jest naprawdę mega mocne. Jestem ciekaw, ile mają lat te szafy, naprawdę. Nie wydaje mi się, żeby ktoś tutaj coś próbował robić na pokaz, jakieś podróbki, no nie no. Klamki będą wykręcane, łazienka. Ty, ciekaw, jak jest bidet, to robię kupę do bidetu, żeby wiedzieli, że jestem z Polski. No i wiecie, co będzie? Tak wygląda, proszę Państwa, widok z hotelu, widok z balkonu. Mega mocno. Balkonik, tam mam pokój, tam mam pokój, a tutaj, proszę Państwa, widok na morze, na ocean znaczy się. To wygląda jak muzeum dosłownie. Zobaczymy, co tu się znajduje, jakieś obrazy. Nie idziemy w dół, idziemy do góry. Jest zdjęcia tutaj, pewnie tej rodziny tu są. Na stół tu są zdjęcia tej rodziny. Ty, tu coś jest. O kur... Nowciax by się chyba posikał. Proszę Państwa, to jest jakiś aparat, nie wiem, może jakiś znawca się wypowie, co to jest. Aparat jakiś... O kur... Ty. Nie chcę tego zdupcyć. Takim czymś się robi zdjęcia.
Robiło. A ja se ISO nie mogę ogarnąć. Ej, zesracie się. Wiecie, co to za firma? Ta firma to Kodak. Ciekawe, z którego roku. Zobaczymy, ile kosztuje taki ten. Uuu, a co my tu mamy, proszę państwa? Tutaj jakiś obiad można se zjeść. No nie no, kurde, taki jeden talerz to by można było zajebać. Gościu powiedział, że może tutaj śmiało rozłożyć w tym ogródku stolik i będę mógł sobie zjeść tutaj śniadanko. A co ciekawe, te ceny tych śniadań są niewiele większe niż w hotelu, tak połowę razy większe, a standard jest naprawdę 500 razy większy. Kurde, ten widok, proszę państwa, widzicie te góry, które tam są? Tak to wygląda, wow, naprawdę jest niebywale. Kurczę, to dzięki wam mam taką możliwość, muszę wam podziękować. To dzięki tobie. <laughs> I co, dupa boli? <laughs> Wyłącz, wyłącz film. Tutaj, w tym hotelu, można w ogóle mieć kilka pięter. Ja mam na najniższym XD. Da się mieć na najwyższym. Także was oszukałem, że to jest najlepsze miejsce, bo najlepsze jest tam. To dzięki wam mam możliwość robienia takich rzeczy. Także dziękuję wszystkim, każdemu za to, że ogląda, za to, że tam docenia. I co? Nie ukrywam, fajne miejsce. Mega fajne miejsce. Dziękuję wam bardzo. <laughs> Ale gościu ma ptaka. Fajnego. Dobra, proszę państwa, idę kraść ręczniki. Mega ładny fortepian i coś, co mnie tutaj bardzo zaciekawiło. Szachownica, zobaczmy, czy są kompletne. Jeżeli jest kompletna, o, szczerze powiedziawszy, no zobaczymy. Ty, co to jest? To jest jakaś moneta? Będę się musiał zapytać o te monety tego gościa. Wiecie co, najciekawsze jest to, że takie rzeczy można znaleźć w muzeach, ale to należy do kogoś. To jest czyjś majątek, jakiś taki szlachecki, jak w Rosji są oligarchowie. Później tutaj sobie zapalimy ognisko, ja sobie zapalę swoje ognisko i będziemy chillowali bombę. Z takim oto widokiem. Nie no, ale szczerze powiem wam, że przyda mi się, bo naprawdę, tak sobie liczyłem, od 2 tygodni nie miałem okazji się wyspać tak dobrze. O, tam jakieś alkohole są, będzie można podpierdolić. A to jest mocne w ogóle, patrzcie na to. Mały Joda. Zrobiony z stali jakiejś. Ty. Bad arithmetic. How to use Chinese abacus. To jest... Aha, jak używać liczydła. To jest liczydło, dobra. Dzisiaj siedzę wieczorem i to ogarniam. W ogóle też beka, widziałem te wzroki na samym początku, jak wjechałem tutaj w okolice, bo też wam pokażę okolice, na czym to wszystko polega. Podszedł do mnie ochroniarz i chciał, żebym pojechał stamtąd, no bo przyjechałem jakąś Suzuki, przy okazji <laughs> mając plecak podróżnika, szczoteczkę do zębów wystającą z kieszeni, ale spoko, spoko. No mówię, okradnę ich, bo jestem z Polski, no. Nie no, ładnie tu jest. Ładnie, ale szczerze, czuć, to jest to, że Czujesz się tak nieswojo. Czujesz się tak nieswojo, to ma swoją historię. Proszę Państwa, idzie burza od strony oceanu, w sensie deszcz. I to wygląda tak niesamowicie, że to jest szok. Zaraz powinno tutaj padać. Na ten moment to wygląda w ten sposób. Widzicie? Tam nie pada, tam nie pada, tu już zaczyna padać, a tam jest mocna ulewa. Morze wzburzone. Ty, jak mi się ta kamera zdupcy, się nie wypłacę raczej. Proszę Państwa, żebym wam nie skłamał. Dosłownie 2 minuty minęły i już tutaj pada deszcz. Patrzcie, proszę Państwa. Kici, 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 kici. Mam kotka w pokoju, przyszedł do mnie kot i się rozciąga.
Kocur, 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 kocur. Ale masz super fajne wszystko. Wszystko masz fajne, kocie, fajny jesteś, super jesteś kotem. O.
I za to się płaci tyle, że możesz mieć kotka w pokoju. Kotka w pokoju i go głaskać. To było warte tej ceny. Wow, patrzcie, jak przystroili stoliczek. Mega ładnie, ale fajnie. Patrzcie, proszę Państwa, burak. A, z serem chyba. Kot podąża cały czas za tobą. Kici, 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 kici. To jest w tej cenie, serio. Ten kot jest niesamowity. I nawet nie chce jedzenia jak krokiet. Proszę, Marta, naucz swojego kota być takim zajebistym jak ten. Proszę Państwa, tam za oknem ocean. Tutaj, proszę Państwa, fifka, meczyk. <laughs> A tutaj, patrzcie, co przyszło. O Matko Boska! Cud nad Wisłą. Proszę Państwa, wczorajsza noc naprawdę była niesamowita. Było naprawdę niesamowicie. Puszczamy to niesamowite miejsce. Niesamowite, ponieważ naprawdę jest niesamowite. Mogłem się dowiedzieć niesamowicie dużo na temat tej tutaj kultury, historii od drugiej strony, bo się bardzo dużo dowiedziałem od strony właśnie czarnoskórych, a tutaj też mogłem zasięgnąć oka, cokolwiek to znaczy, od strony właśnie Afrykanerów. Wiele czekać nie trzeba było. Przyszło jedzenie dla dziedzica. Takie śniadanie kosztuje 130 zł bodajże. I co, dziedzic teraz sobie zje żółte kiwi, bo ma na to ochotę, dziedzic. Może być. Ja sam muszę sobie to tutaj włożyć. Państwa, jest tu takie pomarańczowe coś. Smakuje to jak kwaśne jabłko, a wygląda jak mały pomidor. Niesamowite. Jak wiecie, co to jest, to piszcie w komentarzach. W cenie mamy przepięknego kotka,
Który się łasi, który chce się bawić. Piękny to jest pewnie taki domowy kot. Domowy kotek.
No, kotek może, kotkowi można, bo jest kochany. Dobrze, proszę Państwa, już jestem spakowany, no i czas zawijać z tego pięknego miejsca. Zanim koniec filmiku pokażę Wam jeszcze ciekawą rzecz, ale to wszystko. Lecimy, żegnamy się, naprawdę niesamowite miejsce, kurwa, z duszą, z charakterem. Można potraktować ten dom jako muzeum, wręcz. Wydaje mi się, że jest tyle rzeczy. Ale co, to wszystko, lecimy. Lecimy dalej, proszę Państwa.
No, hotel rzeczywiście zasługuje, szczerze. Kolacja była dobra, aczkolwiek nie, w sumie wydaje mi się, że była chujowa. Chciałem, żeby była dobra, tak sobie wmawiałem, ale szczerze powiedziawszy, poza desertem wszystko było takie so-so. No i co, ale co, no i tak mega tanio, no. Życie jest piękne, proszę państwa. Chciałem tylko powiedzieć, że życie jest piękne i nie jest takie proste, jak nam się wydaje. Proste w znaczeniu zrozumiałe. Lecimy dalej, proszę państwa. Samochody ochrony wzmacniane jakąś blachą. Osiedla, każdy dom tutaj jest, proszę państwa, zabezpieczony. Kolce są, jest budka z ochroną. Tutaj często są takie linie pod napięciem. I co wam chcę pokazać? Niektóre domy właśnie są tak pozamykane szczelnie, a niektóre domy, proszę państwa, o, tutaj widzicie na przykład, widzicie te, mają takie zabezpieczenia elektryczne. Niektóre domy są pozabezpieczane szczelnie, a niektóre domy, jak widzicie, mają takie fury stojące i mają taki mur. No, gościu się na mnie ochroniarz tak już patrzył, dlatego pomyślałem, że nie wiem co mówić. Patrzcie, o to mi chodziło. Widzicie te zabezpieczenia? Tutaj widać na przykład te zabezpieczenia, jak to wygląda. No, łap się. To nie jest tylko tutaj, w tej takiej najbogatszej dzielnicy, bo tutaj chyba są najbogatsze domy. Tak jest tutaj naprawdę przez większość czasu. Tam, gdzie tylko można, to się daje. Nawet jakieś takie akademiki, nawet jakieś takie miejsca dla wszystkich. No i ten widok, proszę państwa, no niesamowite. Niesamowite.